Cześć!
Cześć, dzisiaj robimy domowe frytki.
Tak, dzisiaj robię domowe frytki, tak jak powiedział Łukasz, ale nie we frytownicy w oleju, nie w piekarniku, tylko w takim urządzeniu do beztłuszczowego gotowania i smażenia. Ja jestem sceptycznie nastawiony do takich urządzeń, natomiast chcemy Wam pokazać, to nie jest żadna markowa, to nie jest lokowanie produktu, żebyście wiedzieli, chcemy Wam pokazać inną opcję. Czy się uda, to Wam pokażemy. Czy będą smakowały jak takie prawdziwe domowe, też Wam o tym powiemy. Ja się na tym urządzeniu nie znam, ale wiem, kto się zna. Łukasz, fachowiec tutaj jest. Proszę, obsługujemy. Wiesz, jak obsługiwać.
Tak. Najpierw wyciągamy.
No, na spokojnie.
Wsypujemy frytki.
Ile tutaj frytek żeś odłożył, Łukaszku?
400 gram.
400 gram, aha, okej. Poczekaj, jeszcze może. No dobra.
Wkładamy.
Ale tutaj jeszcze taki kosz jest, tak?
Tak, kosz jest.
A jak to się robi? Aha, tak się to po prostu wyciąga. A, bo to jest max, widzicie. Tu jest napisane max, że maksimum można tyle frytek. Wiadomo, można pewnie pod sam koniec włożyć tych frytek. A my dajemy niewiele, tak jak Łukasz powiedział, 400 gram. Co tego się mówi, Łukasz? Pokaż nam wszystkim.
Tu. Przyciskiem.
Ach, tak jest. Mhm.
Skomplikowane.
No widzicie, ja na tym się nie znam. Już tak technologia poszła, że teraz ta młodzież nas zastępuje. Dobra, jedziemy z koksem.
Wkładamy
Wkładamy, zamykamy. I ten programator już widzę, że tutaj jest. Ustawiamy co teraz. Opowiadaj, Łukasz.
frytki.
Gdzie są frytki?
Tutaj.
Tutaj są frytki. A co możemy jeszcze? No dobra, włączaj. I z automatu czas?
Na 10 minut.
Na 10 minut.
I włącz. A nie to.
O. Jeszcze raz frytki ustawiamy.
Frytki, czas.
10 minut.
I tutaj.
Aha, już. I samo się będzie robiło?
Tak, tylko trzeba poczekać i się nagrzeje.
Aha, bo tutaj jest 200, czyli to urządzenie nagrzewa się do temperatury, Boże, co się z tym...
200 stopni.
Do 200 stopni. A skąd będziesz wiedział, że to już koniec jest?
Można wyjąć i zobaczyć.
A nie poparzysz się, nie para się, żadna tu nie buchnie, nic.
Tu można się popatrzeć, po tych rogach.
Aha, rozumiem. A tu będzie jakiś sygnał dźwiękowy?
Będzie.
Bo ja wiem, że ty robiłeś wczoraj te frytki już na próbę. <laughs> Ale mniejszą partię, tak?
Tak.
Dobra, zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Moi drodzy, ostatnie sekundy. Łukasz, opowiadaj, co tam. Jedna sekunda do końca i coraz wyłączyło się, tak?
I trzeba wyłączyć.
No, na deskę postaw od razu.
Tak to prezentuje się.
O! Nie popatrz pana.
Ładne.
Otwieramy.
Otwieramy, przesypujemy.
Cało.
Wow. To jest
Trochę się podpieczy.
frytkownica niskotłuszczowa, tak?
Tak.
Trochę gorąco. Przesuń się mi się wolno. No powiem wam, że jestem w szoku. Zobaczcie, ładnie się wszystko tutaj zrobiło. O! Bardzo gorące to jest. Dobra, zaraz to włączymy. Ja się nie znam, dzisiaj mi te sprzęty nie idą. Soli? No. Nie umiem tego zamknąć teraz. Poczekaj, może do końca.
O!
O! Może ci pomóc, czy nie?
To już chyba powinno być.
Nie.
No dobra. Już starczy może. Poczekaj, synku. No. Zobaczymy, jak wyszły frytki.
Moderator też musi schrupać.
Kamerzysta też. Myślałem, że wyjdą suche. Ale nie wyszły suche. Niektóre tam wiadomo, <clears throat> któreś tam się poprzypiekały.
Już bardzo chrupiące.
Chrupiące wyszło takie.
Tak. Mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że wyszły bardzo dobre frytki. Ile żeśmy smażyli? 10 minut, tak?
A, tak.
Piekli w zasadzie, no nie wiem, jak to jest, ma smażenie czy pieczenie, bo nie używaliśmy tłuszczu w ogóle. <clears throat> Gorące bardzo powietrze jest. Natomiast okej jest.
Fajnie z ketchupem to wyjdzie.
Na pewno z ketchupem będzie dobre. Do obiadu. Łukasz, do ryby, nie?
Nie sam raz.
Jakiś kotlecik, suróweczka.
Tak, 10 minut i słuchajcie, macie tyle frytek zrobionych. Także może być takie urządzenie. Byłem sceptycznie nastawiony, ale ja sobie chwalę osobiście teraz już. Zmieniam zdanie. Natomiast tu Łukasz mi pokazywał w międzyczasie. Łukasz, gdzie tu jest włącza?
Tu.
Nie włączysz chyba teraz, bo
Nie do środka.
nie wiem, Łukaszku. O!
Teraz.
Wiadomo, fachowiec to fachowiec. Pokaż, Łukasz, co tu jeszcze możemy zrobić. Co to jest to? Wiesz?
Nie.
Tu jest na pewno ryba, tu są krewetki.
No skrzydełka chyba.
Krewetki.
Skrzydełka są niżej. Tu jest co? Tu jest ciasto?
Ciasto.
Ciasto tu można być nawet? Frytki, tu żeberka widzę, warzywa, pałki i pizzę. Wow. Jak
Dużo możliwości.
tutaj można zrobić pizzę? Ja jestem za. No cóż, chcecie, żebyśmy testowali kolejne programy? Napiszcie w komentarzach, to będziemy testowali, prawda, Łukaszku?
Tak.
Ja dziękuję Ci za dzisiaj, za prezentację tego urządzenia, za domowe frytki, które wyszły znakomicie. I co? Do następnego vlogu, tak?
Tak.
Subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki.